Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym odcinku Parrot Planet. Dzisiaj sobie porozmawiamy o barwnicach. Papugi te zamieszkują Australię i wyspy wokół Nowej Gwinei. Masa ciała może sięgać mniej więcej od 500 do 600 gramów, więc całkiem sporo. Długość ciała to jest mniej więcej 40 cm. Są to jedyne papugi z tak silnie zaznaczonym dymorfizmem płciowym. Samce są zielone, zaś na filmiku możecie zobaczyć samicę, która jest czerwono-fioletowa. Dymorfizm ten wynika z trybu ich życia. Samce większość czasu spędzają w dziuplach, a dzięki ich upierzeniu są widoczne dla samców. Samce z kolei żerują w lasach, a zielony kolor maskuje je wśród drzew. Ptaki te są stosunkowo ciche, choć zdarza im się od czasu do czasu odezwać. Nie należą jednak do gadatliwych papug. Charakter samca i samicy różni się. Samice są raczej wycofane, szukają dziupli, w której będą mogły się schować i gniazdować. Samce z kolei są bardziej towarzyskie i chętne do kontaktu. Lora, ta dawna nazwa barwnicy, określana jest jako przyjazna papuga, bardzo łagodna, spokojna i opiekuńcza. Cenią sobie czas, który spędzają na interakcji z rodziną. Są niestety też wrażliwe i mogą szybko się zestresować, jeśli poczują się zaniedbane. Dieta tych papug też jest wymagająca. Ptaki te żywią się owocami, pąkami kwiatów, owadami czy nektarem, dlatego dieta skupiona na ziarnach niestety jest dla nich szkodliwa. Posłuchajmy, co do powiedzenia ma na temat barwnic nasza niezawodna ekspert Ines Szotowska.
Barwnice są coraz popularniejszymi papugami w polskich domach. No i oczywiście co za tym idzie także w gabinetach weterynaryjnych. I niestety padają ofiarami niejako tych samych błędów, co inne gatunki papug, czyli niewłaściwej diety. I często w tym leży przyczyna wielu problemów zdrowotnych i z czym one przychodzą do lekarza weterynarii. Przy czym u barwnic tutaj jest warto podkreślić taką specyficzną ich cechę, że jednak one wymagają zdecydowanie innej diety niż inne duże papugi. Udział ziarna w ich diecie powinien być niewielki, a nawet może nie być go wcale. Należy podawać więcej owoców i warzyw, a granulat jest kwestią dyskusyjną, ponieważ ze względu na dłuższy przewód pokarmowy niż u innych gatunków papug, u nich wchłanianie składników pokarmowych zachodzi na większej powierzchni, tak, i na dłuższym odcinku. W związku z czym w przypadku podawania granulatów albo diecie na przykład opartej głównie wręcz o granulaty, czy tak jak w Stanach są zalecenia, że w zasadzie papuga może dostawać tylko granulat, chociaż od zalecenia czegoś takiego jestem daleka, Tego typu dieta mogłaby skutkować przeciwieństwem niedoboru, czyli nadmiarem witamin, co może wiązać się z wywoływaniem przez ten nadmiar niektórych witamin toksycznego efektu. Natomiast to raczej nie jest problemem w naszych domach i raczej tak w praktyce się nie spotykamy z tym problemem. Natomiast warto tu na to uczulić zdrowotnie. Tak samo w związku z tym należy u nich uważać z podawaniem wszelkich suplementów witaminowych. Natomiast takim najczęstszym problemem, z jakim się u nich zetknęłam, to są generalnie problemy skórne i z piórami. Jakoś tak wyjątkowo, mimo że w literaturze jakichś takich danych nie znalazłam na ten temat, żeby były jakoś może bardziej predysponowane. Natomiast tutaj tak w praktyce swojej klinicznej rzeczywiście jakby biorąc tak, ilość barwnic trafiających do mnie, zestawiając z innymi gatunkami i tak dalej, to u nich naprawdę często te problemy skórne, choroby tego typu występują. I przeważnie są one na tle jakichś zakażeń bakteryjnych bądź grzybiczych, które w przypadku takich skórnych infekcji często sprawa jest trochę ciężka w leczeniu, chociażby dlatego, że leczenie miejscowe na przykład jest utrudnione. Raz, że albo chcemy uniknąć posklejania piór jakimiś maściami, albo żeby papuga nie zjadła tej maści czy specyfiku, którym byśmy skórę smarowali. A na przykład antybiotyki podawane ogólnie, czyli do dzioba bądź w zastrzykach, wcale niekoniecznie będą super skuteczne w przypadku skóry, bo przechodzenie leków w to miejsce jest trudniejsze i przechodzą w mniejszym stopniu. Więc faktycznie bywa to wyzwaniem, a dodatkowo przy tego typu infekcjach one przeważnie się skubią. Więc gdy się papuga skubie, to tak trochę jesteśmy... Mamy zawsze dylemat taki kliniczny i też na przykład dyskutując z behawiorystą o danym problemie, jeśli pacjent jest zarówno u mnie w gabinecie, jak i jest równolegle też konsultowany behawioralnie, to jest tutaj dylemat, czy pierwsza była infekcja, czy pierwsze było skubanie skóry, natomiast infekcja jest wynikiem tego, że skóra jest podrażniona, to jednak odporność skóry zostaje osłabiona przez takie notoryczne skubanie i jej drażnienie. To rozróżnienie między tym, co było pierwsze, często staje się niemożliwe. W związku z tym tak czy siak trzeba leczyć skórę i często spotkałam się z tym, że leczenie samej skóry przyniosło dobry efekt. Bądź jakieś tam niewielkie zmiany behawioralne, natomiast nie jakaś bardzo, bardzo poważna praca. Ale oczywiście nie mówię, że to w każdym przypadku, bo też były takie, gdzie podłoże było zdecydowanie behawioralne, bądź też skubanie, które może zaczęło się przez infekcję i przez to, że skóra swędziała, przeszło już w nawykowe skubanie i nawet eliminacja infekcji co najwyżej trochę zredukowała to skubanie. No i paradoksalnie do tego długiego przewodu pokarmowego Też dość często spotykam niedobory czy też problemy z wątrobą, właśnie będące efektem diety opartej na ziarnach, na mieszance ziaren dla dużych papug, która mimo tego ich dłuższego przewodu pokarmowego i lepszego wchłaniania, czyli nawet jeśli ziarna mają mało jakiegoś składnika, to teoretycznie u barwnic to wchłanianie jego jest lepsze, to mimo wszystko i tak tego typu dieta skutkuje wcześniej czy później problemami zdrowotnymi, objawiającymi się głównie w złym stanie piór i dzioba.
Dziękuję Wam, kochani, za oglądanie dzisiejszego odcinka. Jeżeli macie barwnicę albo jest to gatunek, który Wam się marzy, napiszcie w komentarzach, jak Wam się żyje z taką papugą albo dlaczego taki gatunek Wam się właśnie akurat spodobał. Ja na dzisiaj już kończę. Wpadajcie do nas na sklep Parrot Planet. Możecie też odwiedzić mojego bloga Parrot Disaster. Wpadajcie też na grupę Papuziarze, projekt Ptasia Edukacja, a my się widzimy za tydzień.